Rozliczymy wszystkich tych, którzy łamali prawo. I tyle. Dzisiaj dopiero jest rozpoczęta droga.
Za 2 lata Trybunał Stanu. Bezwzględny Trybunał Stanu. Jest pan draniem, tyle panu powiem.
Poseł Janusz Kowalski zachował się jak prostak, przerywając wywiad ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka w chwili, gdy ten spokojnie wyjaśniał działania prokuratury i plany rozliczeń afer. Kowalski nie tylko brutalnie przerwał wypowiedź, ale i publicznie obraził ministra, rzucając słowa „jest pan draniem, tyle panu powiem”, zachowując się tym samym niegodnie, po chamsku i nieprofesjonalnie.
Prokuratura pracuje pełną parą. Dziękuję zespołowi śledczemu za kawał dobrej roboty, ale czeka nas naprawdę dużo pracy. Przywrócimy państwo prawa, rozliczymy wszystkich tych, którzy łamali prawo. I tyle. Dzisiaj dopiero jest rozpoczęta droga.
Za 2 lata Trybunał Stanu. Bezwzględny Trybunał Stanu. Jest pan draniem, tyle panu powiem.
No widzicie państwo właśnie, jak wygląda przywracanie praworządności. Nie jest to lekka praca, ale my jesteśmy wytrwali.
Prokuratura powinna jak najszybciej zawnioskować o zatrzymanie Zbigniewa Ziobry?
No nie chcę uprzedzać ruchów, ale z reguły tak się dzieje. Jeżeli zarzuty są tak poważne, to tak się dzieje, ale będzie naprawdę przestrzegane prawo w każdym milimetrze, więc wszystkie procedury zostaną dochowane.
Ale prawo tak, jak ono jest, czy tak, jak rozumie premier?
Prawo jest jedno, proszę pana, dla każdego, dla premiera, byłego ministra.
W państwie demokratycznym.
Tak, w państwie demokratycznym prawo jest równe dla każdego, więc my będziemy tego prawa przestrzegać.
Czyli pańskim zdaniem już jutro rano służby powinny zapukać do miejsc, w których mógłby być Zbigniew Ziobro?
Ja nigdy nie uprzedzam takich działań. Wszystko będzie przebiegało zgodnie z procedurami.
Jesteście gotowi na scenariusz, że tak powiem, międzynarodowy, tego, że on jest na Węgrzech albo gdziekolwiek indziej?
Oczywiście tak, przerabialiśmy to już kilkakrotnie. Jak państwo wiecie, w tym tygodniu przyjechał do Polski Wielki Bu, więc znamy te procedury i będziemy je wykorzystywać.
W jaki sposób prokuratura chce wyegzekwować zatrzymanie Zbigniewa Ziobry w momencie, kiedy on jest w Budapeszcie?
Oczywiście mamy europejski nakaz aresztowania. Węgry są w Unii Europejskiej, obowiązuje je prawo unijne. Największym problemem dla nas jest to, że dzisiaj polski poseł podaje rękę najbliższemu sojusznikowi Putina. I myślę, że każdy z nas powinien to ocenić. Przez Węgry nie są nam wypłacane środki za sprzęt wojskowy, który dostarczyliśmy na Ukrainie. To Węgry to blokują, a dzisiaj były minister Ziobro robi sobie takie zdjęcia. Przed chwilą Orban takie sobie robił z Putinem, więc dla mnie to jest przykre jako dla Polaka, naprawdę.
A jeżeli Orban nie będzie chciał Zbigniewa Ziobry oddać?
Oczywiście są określone procedury i my nie będziemy tutaj naruszać prawa, ale proszę też obserwować sondaże, jakie są przedwyborcze na Węgrzech, więc dyktatury zawsze kiedyś się kończą.